Znasz mnóstwo słówek, gramatykę, rozumiesz innych, ale gdy przychodzi do co do czego rozmowa o pracy, spotkanie z klientem, czy nawet proste pytanie od turysty na ulicy, a ty w głowie masz pustkę. W dzisiejszym materiale przeanalizujemy, dlaczego tak się dzieje i dam Ci konkretne, sprawdzone metody, byś przełamał barierę językową i zaczął mówić po angielsku. Brak blokady językowej to większa pewność siebie na wakacjach czy na rozmowie z klientem. Zanim zaczniemy, pewnie zapytasz, skąd ja mogę wiedzieć, jak przełamać barierę językową. Dzięki opracowanej przeze mnie metodzie T E L M E ponad tysiąc trzysta siedemdziesiąt kursantów przełamało barierę mówienia i zaczęło mówić swobodnie po angielsku. Razem z moim zespołem przeprowadziliśmy już ponad osiemdziesiąt pięć tysięcy lekcji jeden na jeden i doskonale wiem, co blokuje kursantów i co najważniejsze, jak te blokady skutecznie usunąć. Najpierw musimy sobie wyjaśnić, czym w ogóle jest bariera językowa. Bariera językowa to trudność rozpoczęcia rozmowy po angielsku. Zwykle pojawia się stres, pustka w głowie, spore emocji, które powodują, że wiele nie rozumiesz, co inni do ciebie mówią. Zapominasz słów, czasami nawet prostych słów, nie wspominając o czasach gramatycznych, które gubisz i mylisz. Co trzeba zrobić, by barierę przełamać? Przede wszystkim, czy czujesz czasem, że gdy zaczynasz mówić w obcym języku, wszyscy wstrzymują oddech i wpatrują się w ciebie? Masz wrażenie, że stoisz na scenie, a na ciebie skierowany jest wielki, jasny reflektor, który obnaża każde twoje potknięcie i najmniejszy błąd. Jeśli to uczucie brzmi znajomo, to uspokoję cię. Nie jesteś sam. Co więcej, to nie jest tylko twoja wyobraźnia. To konkretne zjawisko psychologiczne, które ma swoją nazwę. Efekt reflektora. Dlaczego wydaje ci się, że jesteś w centrum uwagi, podczas gdy w rzeczywistości ludzie w ogóle są skupieni na sobie? Psychologowie, którzy to badali, przeprowadzili ciekawy eksperyment. Kazali studentom zakładać koszulki z ich zdaniem obciachowym wizerunkiem piosenkarza i wejść do sali pełnej ludzi. Potem pytali się, ile osób zauważyło ten żenujący nadruk. Uczestnicy byli przekonani, że widziała go co najmniej połowa sali, a w rzeczywistości zauważyło go mniej niż dwadzieścia pięć procent osób. To badanie doskonale pokazuje, jak bardzo przeceniamy uwagę, którą poświęcają nam inni. I teraz najważniejsze. Dokładnie ten sam mechanizm działa, gdy popełniasz błąd językowy. To ty w swojej głowie jesteś swoim najgorszym krytykiem. To ty myślisz, że inni będą analizować każde twoje słowo, ale oni tego nie robią. Gwarantuję ci, że nikt cię nie skrytykuje. Dlaczego? Bo albo sami nie są pewni, czy twoja gramatyka jest idealna, albo, co znacznie bardziej prawdopodobne, skupiają się na treści tego, co chcesz im przekazać, a nie na formie. I to prowadzi nas do rozwiązania, do absolutnie fundamentalnej zasady, która jest pierwszym krokiem do przełamania bariery językowej. Musisz zmienić swoje nastawienie. Przestań bać się błędów. Kiedy popełniasz błąd, w twojej głowie jest on wielki i wyraźny jak ten napis na koszulce w eksperymencie. Myślisz, że wszyscy go usłyszeli, ale prawda jest taka, że większość twoich rozmówców nawet go nie zarejestrowała, bo byli zajęci śledzeniem wątku rozmowy i myśleniem o tym, co sami zaraz odpowiedzą i czy sami dobrze mówią po angielsku.
Sami też wiedzą, że pewnie popełniają błędy albo nie mówią tak, jakby chcieli. Czyli myślą tak samo jak ty. Co więcej, działa to tak zwana iluzja przezroczystości, czyli błędne przekonanie, że nasze wewnętrzne stany, jak lęk czy wstyd, są dla innych oczywiste. Czujesz, jak pali cię w policzkach i masz pustkę w głowie, więc zakładasz, że wszyscy widzą twój stres, a nie widzą. Pamiętaj więc, ludzie nie są publicznością na twoim występie. Każdy jest zajęty byciem głównym bohaterem własnego filmu. Zdejmij z siebie ten nieistniejący reflektor i po prostu zacznij mówić. Skup się na komunikacji, a nie na perfekcji. Ważne jest, by twoja myśl została przekazana i zrozumiana, nawet jeśli gramatyka nie jest idealna. Lepiej dogadać się po swojemu, niż milczeć. Porozmawiajmy teraz o tym uczuciu, które pojawia się tuż przed mówieniem, o tym wewnętrznym oporze, lekkim paraliżu. To dyskomfort. I mam dla Ciebie radę, która może na początku brzmieć dziwnie. Zaakceptuj to. Pomyśl o tym, ten dyskomfort to tak naprawdę bardzo dobry znak. To dowód na to, że właśnie opuszczasz swoją strefę komfortu, a to jedyne miejsce, w którym dzieje się prawdziwy rozwój. Każda nowa umiejętność, czy to pierwszy trening na siłowni, czy pierwszy dzień w nowej pracy, wiąże się dokładnie z tym samym uczuciem. Doskonale pamiętam, jak czułem się, nagrywając swoje pierwsze wideo. Ten dyskomfort był ogromny, ale wiedziałem, że to część procesu. Musiałem po prostu przez to przejść i zaakceptować. I tutaj pojawia się drugi kluczowy element. Żeby mieć siłę przejść przez ten nieunikniony początkowy etap, potrzebujesz paliwa. Tym paliwem jest wiara w siebie. Ten strach, o którym mówimy, to w gruncie rzeczy właśnie brak wiary we własne możliwości. Ale ta wiara rośnie z każdym najmniejszym krokiem. Widzę to bez przerwy u naszych kursantów. Na pierwszych lekcjach często towarzyszą im wielkie emocje, ale gdy po prostu zaczną mówić, coś pęka. Czują się swobodniej, oswajają ten dyskomfort, aż w końcu bariera językowa znika. Dlatego następnym razem poczujesz ten opór, zrób jedną rzecz. Weź głęboki oddech i po prostu zacznij mówić. To minie. Każde wypowiedziane zdanie to dowód dla twojego mózgu, że potrafisz mówić po angielsku i nie masz bariery językowej. Co jeszcze możesz zrobić, by przełamać barierę językową? Jeśli uczysz się mówienia z lektorem językowym, to taki nauczyciel powinien być akceptujący i niekrytyczny. Po kilku tygodniach z dobrym nauczycielem nie powinieneś mieć już bariery językowej. Właśnie z uwagi na to, że ciągle podczas tych spotkań mówisz po angielsku. Ktoś cię słucha i co ważne, nie krytykuje. Przyzwyczaja się do brzmienia swojego głosu, że w ogóle mówisz po angielsku i widzisz, że mówisz, że ktoś cię rozumie. Po takich spotkaniach często słyszę swoich kursantów, że gdy nagle musieli w jakiejś sytuacji biznesowej mówić po angielsku, to po paru minutach uświadomili sobie, że nie mieli już bariery językowej, blokady językowej, gdy normalnie kiedyś by mieli. Co musi zrobić poza zajęciami z lektorem? Otaczaj się językiem angielskim każdego dnia. Im większy masz kontakt z językiem, tym bardziej staje się on dla ciebie naturalny, a im bardziej naturalny, tym łatwiej go użyć i tym samym odblokujesz się.
Jeśli bardzo rzadko otaczasz się z treściami anglojęzycznymi, to samo słyszenie angielskiego może już Cię blokować, ponieważ jest to coś, co rzadko spotykasz. A jak coś rzadko spotykasz, to się tego obawiasz. Jeśli chodzi o oglądanie i słuchanie, myślisz, że wystarczy włączyć zagraniczny serial albo wiadomości B B C i czekać, aż język sam wejdzie do głowy? To jeden z największych mitów w nauce języków. Słuchanie to potężne narzędzie, ale tylko wtedy, gdy używasz go strategicznie. Słuchanie podcastu podczas biegania lub na siłowni ma ograniczony sens. W ten sposób osłuchujesz się z melodią i intonacją języka, ale to nauka bierna, która sama w sobie nie nauczy cię masy nowych słów. To bardziej przyprawa niż główne danie. Prawdziwy przełom przychodzi wtedy, gdy rozumiesz większość tego, czego słuchasz. Słuchanie materiału, z którego wyłapujesz tylko trzydzieści procent słów, to nie nauka, to frustracja. Twój mózg jest tak zajęty próbą zrozumienia czegokolwiek, że nie ma siły na naukę. Gdy jednak słuchasz czegoś na swoim poziomie, dzieje się magia. Zaczynasz wyłapywać nowe słówka z kontekstu, ut-, utrwalasz gramatykę i czujesz satysfakcję, która motywuje do dalszej nauki. Dlatego przestań się męczyć. Internet jest pełen fantastycznych materiałów stworzonych dla Ciebie. Kolejna rzecz. Znasz ten scenariusz? Pełen motywacji sięgasz po książkę w oryginale. Pierwsza strona idzie całkiem nieźle. Na drugiej trafiasz na piąte, nieznane słowo, po prostu sprawdzasz w słowniku. Czytasz dalej, kolejne dwa zdania i znowu stop. Sięgasz po telefon, po kilku minutach orientujesz się, że kompletnie straciłeś wątek, a cała przyjemność zniknęła. Jeśli tak, to chcę, żebyś usłyszał jedno zdanie. To nie jest czytanie, to jest tłumaczenie. To syzyfowa praca, która prowadzi do frustracji. I to właśnie dlatego tak wiele osób poddaje się. Problem nie leży w Twoich umiejętnościach, ale w materiale, który wybrałeś. A teraz wyobraź sobie coś innego. Co jeśli powiem Ci, że jesteś w stanie przeczytać całą książkę po angielsku i to jeszcze w tym tygodniu, rozumiejąc z niej dziewięćdziesiąt, a nawet sto procent. Że możesz poczuć tę ogromną satysfakcję i dumę. Sekret jest prosty. Zacznij czytać książki napisane na Twoim poziomie. Zamiast od razu rzucać się na głęboką wodę, zamień polskie gazety i książki na ich angielskie odpowiedniki, ale te przeznaczone dla uczących się języka. Wydawnictwa takie na przykład jak Penguin mają fantastyczne serie lektur uproszczonych, tak zwane graded readers. Dla każdego, nawet dla osób zupełnie początkujących. Dzięki temu wreszcie możesz zanurzyć się w historii, a nie walczyć z pojedynczymi słówkami. Twoja pewność siebie rośnie z każdą stroną, a ty uczysz się nowego słownictwa w naturalny sposób z kontekstu. W wyszukiwarce wpisz wydawnictwo Penguin, kliknij na stronę polską i tutaj widzisz, że są poziomy tych książek. Sprawdźmy zatem level jeden, co pewnie oznacza, że jest zupełnie dla początkujących. Klikam na przykład na tę książkę i sprawdzam opis. Zgadza się. Level jeden jest dla osób początkujących według wspólnego europejskiego systemu opisu kształcenia językowego. Przedostatnia, być może najważniejsza strategia to prawdziwy game changer, gdy czujesz, że blokada językowa paraliżuje cię w kluczowych momentach.
Jaki jest największy błąd, który obserwuję od lat? Ktoś ma niedługo rozmowę o pracę albo jedzie na wakacje i wychodzi z założenia, przecież uczyłem się angielskiego, jakoś sobie poradzę. A potem w realnej sytuacji przychodzi stres i w głowie pojawia się pustka. Prawda jest taka, jakoś to będzie, to nie jest plan. Plan to przygotowanie. Potraktuj każdą ważną nadchodzącą rozmowę jak egzamin, do którego znasz pytania. Twoim zadaniem jest po prostu przygotować sobie gotowe odpowiedzi. Weźmy najczęstszy przykład. Rozmowa o pracę. Myślisz, że pytania, które tam padną, to wielka tajemnica? Absolutnie nie. Z naszego dziesięcioletniego doświadczenia w przygotowaniu kursantów do rozmów wiem, że istnieje lista około dwudziestu pytań, które powtarzają się niemal zawsze. To znaczy, część z nich się pojawi na pewno. Jeśli pracujesz w konkretnej branży już jakiś czas, jesteś w stanie przewidzieć nawet pytania techniczne. Twoim zadaniem nie jest uczyć się całego angielskiego od nowa, ale przygotować sobie solidne, przećwiczone odpowiedzi na te konkretne pytania. I ta zasada działa wszędzie. Lecisz za trzy tygodnie na wakacje, twoje pytania egzaminacyjne to sytuacje na lotnisku, w hotelu i w restauracji. Możesz się do nich perfekcyjnie przygotować. Masz za tydzień ważnego calla w zespole? Przecież wiesz, o czym będziecie rozmawiać. Przygotuj sobie kluczowe słownictwo i zwroty dotyczące właśnie tego tematu. Oczywiście nie przewidzisz każdego scenariusza w stu procentach, ale nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby zbudować fundament z najważniejszych, najbardziej prawdopodobnych zwrotów. To da Ci ogromną pewność siebie i uwolni zasoby w Twojej głowie, żebyś mógł swobodnie poradzić sobie z tym, co nieprzewidziane. Najfajniej będzie, jeśli te wszystkie zwroty, dialogi przetrenujesz ze swoim nauczycielem językowym, który będzie z Tobą takie scenki odgrywał. Kilka razy taka przetrenowana sytuacja spowoduje, że Twoja pewność siebie na spotkaniu będzie wyższa, ponieważ będziesz przygotowany. Szansa, że pojawi się coś niespodziewanego, będzie znacznie niższa, stąd Twoja wyższa pewność siebie. Druga rzecz, nauczyciel skoryguje Twoje błędy, te najważniejsze, i podpowie, jakie frazy mogą również pojawić się podczas takich spotkań. Każdy wyjazd za granicę to coś więcej niż wakacje, to Twoje prywatne laboratorium językowe. Najlepsza na świecie siłownia dla Twojej pewności siebie. Dlaczego? Z jednego prostego powodu. Anonimowość. E, ludzi, których tam spotkasz, prawdopodobnie nigdy więcej nie zobaczysz. Co Ci więcej szkodzi spróbować? Co ryzykujesz? Absolutnie nic. Dlatego mam dla Ciebie konkretne zadanie na następny wyjazd. Znajdź na mapie jakiś charakterystyczny punkt, na przykład katedrę. Twoja misja? Podejdź w ciągu dnia do dziesięciu różnych osób i zapytaj o drogę do tego samego miejsca. Nikt nie będzie wiedział, że to Twój trening. To gra, w której każde udane zadane pytanie to Twój punkt i ogromny zastrzyk pewności siebie. Zacznij od mikrorozmów. Stojąc w kolejce po bilet, zadaj pytanie o cokolwiek. To nie musi być długa dyskusja, wystarczy jakieś jedno pytanie. Chodzi o to, żebyś sam sobie udowodnił, że to nie jest straszne, a ludzie są naprawdę pomocni. Wiem, co może podpowiadać Ci teraz umysł w trybie strachu. A co jeśli ktoś zrobi krzywą minę i poprawi mój angielski? Chcę, żebyś usłyszał to głośno i wyraźnie. To się nie wydarzy.
Nigdy w życiu nie spotkałem się z sytuacją, by obca osoba na ulicy poprawiła mój angielski. Nigdy nie słyszałem o tym od żadnego z moich kursantów. Ten scenariusz istnieje tylko w Twojej głowie. Pamiętaj, gdzie jesteś. To wakacje. Ludzie są uśmiechnięci, wypoczęci i pozytywnie nastawieni. Nikt nie oczekuje od Ciebie perfekcji. Wręcz przeciwnie. Ludzie z natury są pomocni, a turysta pytający o drogę to najbardziej normalna rzecz na świecie. Wykorzystaj ten wakacyjny nastrój. To jest idealny moment, by rozmawiać, zagadywać i wreszcie się otworzyć. Znasz już sposoby, by przełamać barierę językową, ale jest jeszcze kilka pułapek, które wpada większość uczących się języka angielskiego, które blokują ich rozwój. Natomiast wszystkie te pułapki można łatwo ominąć. Jeśli chcesz wiedzieć, co to za pułapki i żeby wiedzieć, jak w nie nie wpadać, obejrzyj to wideo.